Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak robić responsywne aplikacje w Bubble, to znaczy takie, które ładnie wyglądają i na telefonie, i na komputerze, czyli na małym i na dużym ekranie. I to jest nadal ta sama jedna strona, tylko te elementy inaczej nam się układają. Czasami robimy jakieś warunki, że ukrywamy menu, które jest szerokie i ładne, wystawione przyciski, kiedy jest nasz, nasza strona wyświetlana na komputerze, na dużej stronie, a kiedy jest na małym telefonie, pokazujemy tylko trzy kreseczki, żeby ktoś mógł kliknąć i wtedy pojawia się na przykład w pop-upie nasze menu. Ale tutaj pokażę Ci takie podstawy, czyli jak zrobić responsywne układy w naszej aplikacji. Na początku zróbmy sobie taki przykład na podstawie strony, bo tutaj mamy strona, layout jest w tej stronie do ustawienia, czyli jak te elementy się będą układały i te wszystkie rzeczy, które mówię, tyczą się też wszystkich tych kontenerów, więc jak chcesz robić responsywne strony, to tak samo rób dla tych kontenerów tę te, te samą strategię stosuj. Więc mamy sobie przyciski, które wrzucimy na naszą stronę. Jeden, drugi i trzeci. Mamy je wszystkie w jednym rzędzie i tu layout mamy ustawiony taki defaultowy przez Bubble na fixed. Nie wiem, czemu jest taki ustawiony, ale taki właśnie tutaj jest ustawiony, więc Ci pokażę, jak to działa. Mamy tu zakładkę responsive i możemy sobie zobaczyć, jak nasza strona teraz przy takim układzie z takimi przyciskami, z te wszystkimi takimi ustawieniami wygląda na takim ekranie. Wygląda na tysiąc dwieście ekranie, jak wygląda na tym szerszym, węższym, więc zobaczcie, możemy sobie to edytować tutaj, ale przez to, że my mamy tu układ właśnie fixed, to nie możemy tego zmieniać. Ta nasza strona ma dokładnie zafiksowane, czyli ustawione konkretnie wartości, ale możemy sobie to zmienić na przykład na align to parent i wtedy możemy już przechodzić tutaj w układzie i zobaczyć, jak na tysiąc dwieście wygląda nasza aplikacja, dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, siedemset sześćdziesiąt osiem, trzysta dwadzieścia czy jeszcze wężej. I zobaczcie, przy takim układzie, na przykład właśnie trzysta dwadzieścia albo tu wężej, te przyciski zaczynają na nas wchodzić. A w układzie Align to Parent my układamy sobie elementy w takich dziewięć punktów naszej strony. Na samej górze strony lub kontenera. Górny prawy róg, dolny prawy, le, prawy róg, dolny lewy i tak dalej, i tak dalej. Ale już przy wąskim ekranie to wszystko zaczyna nam się rozjeżdżać. Ale na szczęście są jeszcze dwa inne layouty na naszych stronach tutaj i kontenerach do wykorzystania. Jeden z nich to jest wiersz i on sprawia, że te nasze elementy są układane, zobaczcie, w jednym wierszu. I jak sobie tutaj nasza strona jest jeszcze węższa, to to spada niżej, jeszcze niżej i w zależności od tego, jak wysoki mamy ten wiersz ustawiony, to te elementy będą leciały jeden pod drugim, albo tak jak tutaj jest jeszcze większa przestrzeń. I druga opcja kontenera to jest tego naszego layoutu w kontenerze, to jest kolumna i układamy tutaj elementy od góry do dołu i one nam w ten sposób przeskakują i możemy później też łączyć takie różne layouty, różne kontenery. Weźmy sobie ten i ten przycisk połączymy i możemy to złączyć w grupę typu wiersz, więc zobaczcie, mamy sobie kolumnę, tutaj jest jedno pod drugim, ale te dwa nasze przyciski są w jednym wierszu. I znowu, jak mamy wąską stronę, to to przeskoczy nam niżej i też na wąskim ekranie zaczyna to ładnie wyglądać. I te układy właśnie wiersz i kolumna mają też różne możliwości. Możemy układać sobie, czy to ma być na, po lewej stronie kolumny, czy na środku, czy po prawej stronie. Zobaczcie, ten przycisk sobie przelatuje. Albo jak mamy taki wiersz, to te, czy te elementy mają być przy lew-, po lewej stronie, czy po prawej stronie, czy na środku tego wiersza, czy rozrzucone tak, że mamy wszędzie przestrzenie również przy granicach tej strony, czy rozrzucone tak, że mamy jak najbardziej po lewej i prawej stronie. Jakbyśmy tu mieli jeszcze jeden przycisk, to on po prostu pojawi się gdzieś w środku. Jak dodamy sobie jeszcze jeden przycisk, to znowu on się pojawia. Wszędzie są po prostu takie same przestrzenie dane między tymi naszymi elementami. I tak możemy budować sobie właśnie na tych dwóch layoutach, kolumna i wiersz, różne responsywne układy w naszej aplikacji. Tak jak mówiłem na początku, czasem trzeba dać sobie warunek, że jeżeli nasza strona page width jest na przykład większa niż pięćset, na przykład pięćset, to wtedy ukrywamy sobie ten element, on nie jest widoczny i w takim przypadku coś innego tutaj wyświetlamy, na przykład takie menu w postaci hamburgera. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zbudował dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!